Potrzebujemy kilka smakołyków, piłeczkę i ulubionego szarpaka Twojego psa. Uruchom psi nos. Powkładaj delikatnie smakołyki w pęknięcia kory drzewa. Układaj je na różnej wysokości i wyślij na szukanie. Schowaj piłeczkę za któreś drzewo. Zamarkuj w kilku innych miejscach jej odkładanie. Wróć do psa, nagródź go za to, że ładnie czekał i wyślij go na szukanie. Możesz również uruchomić psi nos poprzez zostawienie jego ulubionej zabawki tak, żeby nie widział. A potem poproś go o jej przyniesienie. Jeśli twój pies nie umie jeszcze szukać na tak dużych odległościach, zacznij od małych, tak żeby ułatwić zadanie psu.
Super myszu! Super pieseczek! No brawo!